Podcast ojca Jakuba Waszkowiaka na temat Pisma Świętego. Zapraszam. Szczęść Boże. Dzisiaj listy świętego Pawła do Efezjan i Kolosan. Połączyłem te dwa listy dlatego, że tematy, które są poruszane w tych listach, są bardzo podobne. No i musiałbym się w jakimś sensie powtarzać, więc postanowiłem te dwa listy połączyć. Oba są tak zwane więzienne, napisane w więzieniu. Nie wiemy dokładnie, gdzie to było, czy to w Rzymie, czy w Efezie, może w Cezarei Nadmorskiej. Różni egzegeci różne propozycje składają. I wiemy, że święty Paweł, jeśli chodzi o Efez, był związany szczególnie z tym miastem, ponieważ wiemy, że przebywał tam około 3 lat. Podczas trzeciej podróży misyjnej zatrzymał się tam na okres około 3 lat. Wiemy też, że to miasto stanie się takim centrum chrześcijańskim związanym nie tylko ze świętym Pawłem, a również ze świętym Janem. Mówi się o szkołach Pawłowych czy Janowych w tym mieście, w tym sensie, że po prostu ta liczba uczniów była szczególna w tym mieście. Ta myśl i świętego Pawła, świętego Jana szczególnie była tam jakoś rozważana i stąd też to miejsce stało się wyjątkowe w historii chrześcijaństwa. Było to jedno z większych miast w imperium. No, doczytałem, że to było czwarte największe miasto w imperium, słynne również z świątyni Artemidy. Jak wiemy, z tego tytułu też święty Paweł będzie miał problemy, bo popsuje interesy tym, którzy sprzedawali figurki tejże bogini, o czym czytamy w Dziejach Apostolskich w 19 rozdziale. No i święty Paweł będzie pisał do tej wspólnoty list, w którym będzie porównywał, przede wszystkim to jest taki główny temat, Kościół do mistycznego ciała Chrystusa. To jest ciekawe, słuchajcie, bo dlaczego? Jezus oczywiście jest głową tego ciała. Jezus jest głową Kościoła, natomiast członkami my jesteśmy. Domyślnie Chrystus nas czuje. To jest bardzo ważne. Zobaczcie w Dziejach Apostolskich, kiedy święty Paweł spotyka się z Jezusem, Jezus zadaje mu pytanie: Pawle, Pawle, dlaczego mnie prześladujesz? Nie ma pytania, dlaczego prześladujesz moich wyznawców, bo przecież Paweł bezpośrednio Jezusa nie prześladował. Dlatego też w tych słowach dostrzegamy właśnie tę prawdę, że Jezus żyje w każdym z nas i też przeżywa nasze cierpienia. Ten sam obraz zostaje również przedstawiony w liście do Kolosan, że i to tylko właśnie w tych dwóch listach Kościół jest przyrównany do mistycznego ciała Jezusa. Dlatego też Łączy w sposób szczególny te dwa listy ten wspólny temat. A trzeba pamiętać, że Kolosy i Efez leżały w odległości mniej więcej 160 km od siebie, więc nie tak daleko. I wiemy, że były to listy tak zwane okrężne, czyli nie były czytane tylko w danej wspólnocie, bo pamiętajmy, że wspólnota w Kolosach nie była założona przez świętego Pawła. Była najprawdopodobniej założona przez Epafrasa, który poprosił świętego Pawła, który cieszył się wielkim autorytetem, do napisania listu do tej wspólnoty. I na końcu tego listu my czytamy takie słowa: pozdrówcie braci w Laodycei. Laodycea to było miasto, które leżało nieopodal i napisane jest: pozdrówcie braci z Laodycei oraz nimfę i gromadzących się w jej domu. Kiedy zapoznacie się z tym listem, postarajcie się, aby poznał go także Kościół w Laodycei, a wy zapoznajcie się z listem z Laodycei. Czyli też jakiś list napisał święty Paweł do Laodycei, którego nie mamy. Ale nawet gdybyśmy znaleźli, to pamiętajmy o tym, że kanon Pisma Świętego jest zamknięty, także nie żeby czegoś brakowało w kanonie Pisma Świętego. To kanon jest zamknięty w takim sensie, że już nic nie będzie odjęte, nic nie będzie dodane. Oprócz tego święty Paweł, pisząc przede wszystkim do Kolosan, ukazany jest Chrystus jako Pan Wszechświata. Mówi się tutaj o chrystologii kosmicznej, że On jest obrazem Boga niewidzialnego, pierworodnym wobec całego stworzenia, gdyż w Nim wszystko zostało stworzone w niebie i na ziemi, to co widzialne i niewidzialne, czy trony, czy panowanie, zwierzchności, czy władze, wszystko przez Niego i dla Niego zostało stworzone. On jest przed wszystkim i wszystko w Nim ma istnienie. On jest też głową ciała Kościoła, tak jak wspomniałem wcześniej. On jest początkiem pierworodnym spośród umarłych, aby być pierwszym we wszystkim. Więc absolutnie mamy tutaj Chrystusa ukazanego jako władcę nie tylko chrześcijan, nazwijmy to ludzi zbawionych, ale po prostu jest absolutnym Panem wszystkiego, co istnieje. On jest jedyną racją istnienia tego wszystkiego. I stąd też mówimy właśnie o tej chrystologii kosmicznej, że Jezus w ten sposób jest ukazany. Coś ciekawe w ogóle w tym liście, zauważcie to pierwsze zdanie, o którym przeczytałem. On jest obrazem Boga niewidzialnego. Pamiętamy ten bardzo kontrowersyjny temat dotyczący rzekomego drugiego przykazania, które zabrania stworzenia figur i obrazów. Pamiętajcie, że w podziale masoreckim, bo w oryginalnym tekście nie ma podziału pomiędzy wyrazami, zdaniami, to zostaje dodane przez tak zwanych masoretów między VII a X wiekiem po Chrystusie. I w tym podziale masoreckim te słowa nie są drugim przykazaniem, ale są komentarzem do pierwszego przykazania. I z tego komentarza Kościół odchodzi, jak od wielu rzeczy odszedł w Starym Testamencie, między innymi właśnie dlatego, że wcielenie Chrystusa łamie ten komentarz. Bo pamiętajmy, że przykazanie mówi, nie będziesz miał cudzych bogów obok mnie. I te słowa o tym, aby nie tworzyć figur i obrazów, ten komentarz do tych słów, on zostaje dodany później, dlatego że Żydzi byli narażeni na to, aby tworzyć sobie własny wizerunek Boga Jahwe. I wiecie, jakby to było powszechne, że w starożytności wierzono, że w danej figurce jest dany Bóg. Wiecie, każda pogańska rodzina miała w domach swoje figurki, swoich bogów i tak dalej. Więc po prostu z czasem Żydzi zabronili za tworzenie jakichkolwiek figur i obrazów, żeby nie doszło do tego fatalnego błędu, iż Bóg jest schowany gdzieś w jakiejś figurce, w jakimś obrazie. Nie. Dzisiaj oczywiście tak nie myślimy, bo mamy obraz Pana Jezusa czy figurkę Pana Jezusa, to nie myślimy, że On jest schowany w tej figurce, tylko one są dzisiaj jakby funkcja tych obrazów i figur ma polegać na tym, że nasze serca mają być wzniesione do nieba poprzez wyobraźnię. To te figurki, obrazy mają pobudzić naszą wyobraźnię, aby wznieść nasze serca ku Bogu. I dlatego też Kościół na Soborze Nicejskim II w 787 roku stwierdził, że dzisiaj to ten komentarz już nie dotyczy nas. Przede wszystkim właśnie dlatego, że Chrystus, On jest obrazem Boga niewidzialnego, Jego wcielenie łamie ten zakaz, ponieważ Jezus jest prawdziwym Bogiem, prawdziwym człowiekiem. I również to, że to rozumienie Boga się zmieniło, człowiek dojrzał i dlatego nie dziwnym się wiele, wiele, wiele przykazań kultycznych tak zwanych, wiele słów ze Starego Testamentu my opuściliśmy, chrześcijanie, dlatego że chrześcijaństwo poszło jakby krok do przodu. My nie zostajemy na tym samym etapie co judaizm, dlatego tak ważna w chrześcijaństwie jest tradycja, czyli dziedzictwo pierwszych chrześcijan, to jak oni interpretowali i rozumieli te słowa, ponieważ to, co mamy napisane w Biblii, to jest tylko część z tego, co nauczał sam Jezus też i apostołowie, dlatego też nie wolno nam odchodzić od tego. I w tym liście również mamy napisane bardzo ciekawe zdanie w drugim rozdziale, w nawiązaniu do bóstwa Pana Jezusa, bo tutaj wyraźnie podkreśla święty Paweł, iż Jezus jest Bogiem, szczególnie w drugim rozdziale i w drugim wierszu, gdzie czytamy: niech ich serca doznają pociechy, aby zjednoczeni w miłości doszli do całej bogatej pełni zrozumienia, do poznania tajemnicy Boga Chrystusa.
To jest bardzo ważne zdanie, że tu w tym zdaniu wyraźnie podkreśla święty Paweł, że mamy, kiedy mówimy o Bogu, mamy na myśli Jezus Chrystus. Że właśnie niech ich serca doznają pociechy, aby zjednoczeni w miłości doszli do całej bogatej pełni zrozumienia, do poznania tajemnicy Boga Chrystusa. I chciałbym jeszcze nawiązać do bardzo kontrowersyjnego tematu, a mianowicie obecnego również w obu listach. Zdanie, które czytamy w krótszej formie w liście do Kolosan: żony, bądźcie poddane swoim mężom, jak przystoi w Panu. Natomiast w liście do Filipian mamy napisane: żony, bądźcie poddane swoim mężom jak Panu, bo mąż jest głową żony, jak również Chrystus jest głową Kościoła. A jak Kościół poddaje się Chrystusowi, tak i żony powinny być poddane swoim mężom we wszystkim, bo mąż jest głową żony, jak i Chrystus głową Kościoła. On zbawca ciała. No i wiecie, to zrodziło szczególnie u feministek no po prostu gniew i oburzenie. Myślę, że gdy się doczyta do końca te zdanie, ten fragment, nie będzie on budził żadnych kontrowersji. Bo posłuchajcie, co dalej pisze święty Paweł. Mężowie, miłujcie żony, bo i Chrystus umiłował Kościół i wydał za niego samego siebie. Czyli macie, panowie, kochać swoje żony, tak jak Chrystus kochał Kościół. A jak kochał Kościół Chrystus? Oddał życie za niego. I dlatego też, jeżeli ty oczekujesz, żeby żona była tobie poddana, mówmy sobie w tym porządku naturalnym, też jaki znał święty Paweł, ty musisz cały się oddać tej miłości małżeńskiej, właśnie żonie, że masz ją kochać tak, jak kochał Chrystus Kościół. Bo pisze dalej święty Paweł, mężowie powinni miłować swoje żony tak, jak własne ciało. Kto miłuje swoją żonę, siebie samego miłuje. Przecież nigdy nikt nie odnosił się z nienawiścią do własnego ciała, lecz każdy je żywi i pielęgnuje, jak i Chrystus Kościół. Nie? I dalej pisze w końcu, więc niechaj również każdy z was tak miłuje swoją żonę, jak siebie samego. A żona niechaj ze czcią się odnosi do swojego męża. To jest bardzo trafne stwierdzenie, bo moi drodzy, nie wiem, czy to o tym już słyszeliście, bo to są takie podstawowe informacje z psychologii też. Nie bawię się tutaj w psychologię, ale to jest taka najbardziej podstawowa informacja, że jedną z podstawowych potrzeb, jaką ma kobieta w małżeństwie, to jest poczucie bezpieczeństwa. A mężczyznę, jak kobieta może najbardziej zranić, nie szanując go.
Po prostu będzie go traktowała jak powietrze, ty nic nie umiesz, ty się do niczego nie nadajesz. Myślę, że nie można <laughs> bardziej ukarać męża, niż traktować go jak niedorajdę. I dlatego tutaj te słowa, a żona niechaj ze czcią się odnosi do swojego męża, to jest, myślę, że wielu mężczyzn nie powie tego swojej żonie, ale jeśli ona ma lekceważący do niego stosunek, a czasami z własnej winy, nie oszukujmy się, to jest naprawdę bardzo bolesne dla takiego męża, że on, bo znam też takie przypadki, na przykład gdzieś, że on się bardzo stara robić różne rzeczy dla rodziny i ona tego nie docenia. No to on po prostu chodzi jak zranione zwierzę, nie? Dlatego też myślę, że ten Paweł może używając nie tego języka, jaki dzisiaj jesteśmy przyzwyczajeni słuchać, ale tak naprawdę w środku, w tych zdaniach, takich dla nas troszeczkę skrajnie wyrażonych, znajduje się ta prosta prawda, abyście się wzajemnie miłowali, aby ta wasza miłość była całkowitym też takim oddaniem się wzajemnym i wówczas będziecie szczęśliwym małżeństwem, bo oczywiście każde małżeństwo to jest wyzwanie i nigdy sytuacje nie są w życiu czarno-białe, ale w takim ogólnym zarysie myślę, że święty Paweł dotknął bardzo ważnych spraw i w sposób właściwie ujętych. Także mówię, może ten język jest tylko trochę taki, trochę nieszczęśliwy, bo dzisiaj jesteśmy przyzwyczajeni do aby inaczej wyrażać nieco te same myśli tak naprawdę. I to by było chyba w takim ogólnym sensie wszystko, żeby nie przegadać tych listów. Także pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Szczęść Boże.